Elo, witam was minileo, a to jest kolejny odcinek serii Sniper Elite Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Na początek mam dla was małą uwagę. Poprzedni odcinek jaki był, to nie powinien być jako kolejny odcinek, tylko to powinien być kolejny odcinek. Popieprzyły mi się misje i przez to, jak widzicie, wyszło to nie tak jak trzeba. Czekajcie, co mamy do zrobienia? A mamy iść tam, okej. Dlatego to, to będzie jako niby szósty odcinek, tam to będzie chyba jako siódmy, jak nie ósmy nawet. Zobaczymy jeszcze, nie pamiętam. Zobaczymy. No. Tak my lecimy od razu z misją. Czemu on ucieka? Wow. Boom! Dobra, idziemy dalej. Tu się nic nie wydarzy.
Another good man lost.
Aha, to jest ten kurier. No niestety, bywa i tak.
Looks like some sort of truck route.
Przydać się. Eee, wow. What the fuck? Dobra, restart misji. To było naprawdę dziwne. Bardzo dziwne. Okej, idziemy tędy. No się, się skampił na mnie. Nara. Tak zwane zabójstwo z ukrycia. Czekajcie, jest tu ktoś. Powinny te typy stać tutaj gdzieś. Hmm. To nie tu. A, tu jest ten misiek. Cześć. No chodź, chodź, chodź. I boom! Headshot. Gdzie on polas? Tam kampi. Będzie kampił, kurde. Wyłaź, śmieciu. No. Dobra, się pominiemy. Tu będzie chyba typek jeszcze kampił. Albo i nie. Hej, jej, jej. Nie, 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 nie. Albo w sumie. To się teraz bardziej opłaci. Dobra. Gdzie mam iść? Tam na dół. Nie, tu i tu teraz w lewo. Tu gdzieś czołg słychać cały czas. Nie wiem gdzie dokładnie. O, już wiem gdzie jest czołg. Wow!
O kurde, to są czołg do rozwalenia. Dobra, ale ja go tym razem nie rozwalę. Bo on to gówno teraz będzie z drugiej strony to gówno, nie? Nie da się. Kurde, patrz, schody są. Właśnie mi... Boom, headshot! Dobra, bo ten czołg do mnie tutaj rozjedzie. Gdzie teraz? Gdzie tu muszę iść? O, tu są jakieś przejścia, dobra. Nie ma nawet nie ma tych przejść nie widać. Tu i teraz w górę, okej. Jest tu ktoś lub coś? Wow, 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 wow. Ej, gość, co to jest? To ja tego tam nie rozwalę, ja idę tam. Wali mnie to. Przecież ja musiałem iść tam do góry, o fuck. Ukrytie! Czekaj. Ten system trzeba jakoś obejść, bo tak to tak napierdala. Tym bodajże jest typek. Ale no nie. Dobra, spróbujemy obejść to naopkoło, nie? Bo to jest napierdala, to nie ma szans tego przejść. O, cześć czołg. O! Dobra, przeładuj. A, zapierniczamy. Dobra. Jakoś przeżyłem. Co teraz? Co, już koniec? Jej, dobra, to było na tyle w tym odcinku, tak więc dzięki za obejrzenie tego materiału. Proszę o postawienie miłych komentarzy, łapę w górę, kto chce może dać ten film do ulubionych. Kto nie zasubskrybował mojego kanału, może zrobić to teraz. I to było na tyle, tak więc narka wszystkim, cześć.